Siłownik numer 2. Test rozpoczęty. Sygnał zadziałania podany. Co ciekawe, siłownik zaczynał pobór spoczynkowy prądu od prawie 1 ampera. W tej chwili już tak po 20 sekundach pracy widać, że ten jak gdyby prąd spada. Może to świadczyć o tym, że po prostu już tam na silniku nam się pojawiła delikatnie korozja, ale poczekajmy chwilę, może szczotki się ułożą, może to wszystko wróci do normy. W tej chwili mamy 0,8 ampera, czyli wartość jest normalna. Zaczynamy sprawdzenie samego chowania siłownika. Rozpoczynamy standardowo 4,5, 4,8, 5,1, 6, 6,5 ampera, czyli w zupełności normalnie. Końcówka w granicach 7, ale to już zupełnie przy krańcowej wartości ugięcia sprężyny. Kolejny test. 5,5, 6,2. O, zblokował nam się. Dobra. Tutaj widać, brakuje nam troszeczkę smaru na tej części. Zaraz to przesmarujemy. Pamiętajcie, żeby do smarowania nie używać żadnych WD-40 albo innych tego typu preparatów. Używamy tylko i wyłącznie olejków silikonowych, które w żaden sposób nie reagują z plastikiem i nie klei się do nich brud. O, już jest normalnie. Możemy jeszcze troszeczkę posmarować to, zwłaszcza tutaj przy części, która najbliżej dochodzi do samego silnika, chowa nam się najgłębiej. Ok. Wytrzyjmy, bo w żaden sposób smar jest nam tutaj niepotrzebny. Test kolejny. 6,8 ampera. Siłownik w tej chwili odblokował się już w sposób normalny.